A dzisiaj poruszymy temat odchudzania, między innymi dlaczego waga nie spada pomimo stosowania drakońskich diet oraz godzin spędzonych na siłowni czy innej aktywności fizycznej. Zapraszam. Często zadajecie mi pytania: Artur, dlaczego nie chudnę, stosuję dietę, trenuję 7 razy w tygodniu, 6 razy w tygodniu, po godzinie, po 2 godziny czasu wypruwam z siebie flaki. Co jest? Co jest nie tak? Zazwyczaj taka osoba podsyła mi swoją dietę, pokazuje kalorykę, makroskładniki i od razu na pierwszy rzut oka można stwierdzić, że dieta jest źle skomponowana. Dlaczego? Dlatego, że zazwyczaj dostaję diety bardzo ubogie kalorycznie. Jest to dieta około 1000, 1200, nawet czasami 1500 kalorii. Ale osoba taka bardzo dużo trenuje w ciągu tygodnia, pracuje fizycznie. Taka dieta dla niego jest głodówką. Organizm tego nie lubi i niestety w pewnym momencie uświadama sobie: o, jestem zagrożony, dostaję za mało kalorii, muszę przeżyć. Co wtedy robi? Odkłada tkankę tłuszczową na później, żeby mieć z czego czerpać energię. Spowolniony metabolizm powoduje też to, że organizm broni się przed tym, że nie dostaje odpowiedniej puli witamin, mikroelementów do swojego organizmu. I co wtedy organizm robi? Broni się, dąży do homeostazy, czyli do równowagi, zabiera wapń na przykład z kości, białko pobiera z własnych tkanek, z mięśni. Tym sposobem waga może spadać przez pewien czas, ale niestety będzie to też utrata białek mięśniowych, czyli organizm będzie zjadał swoje mięśnie, żeby, no ponieważ niepotrzebna jest mu wtedy do utrzymania ta masa mięśniowa, jest to dla niego ciężarem. Zostawia tkankę tłuszczową, pozbywa się mięśni, w konsekwencji jesteśmy bardziej otyli pomimo tego, że chudniemy, ponieważ stosunek tkanki mięśniowej do tkanki tłuszczowej się zmniejsza. Tkanka tłuszczowa idzie w górę, tkanka mięśniowa spada, tempo metabolizmu spada. My zaczynamy chorować, łapią nas różne infekcje, kontuzje i w pewnym momencie mamy wszystkiego dość, wracamy do starej diety, do starych nawyków i co się wtedy dzieje? Wtedy dostajemy efektu jojo, tyjemy i koło się zamyka. Tego nie robimy. Dieta nie może być poniżej 1000 kalorii. Ewentualnie jeżeli szykujemy się do jakichś zawodów sylwetkowych, można wtedy zejść tak nisko z kaloriami, ale też nie na długi czas. Na bardzo krótką chwilę, powiedzmy tydzień, 2, 3 maksymalnie. Maksymalnie mi się wydaje, że 3 tygodnie. Zależy, to też jest kwestia indywidualna. Dlatego też bardzo ważne jest, żeby odpowiednio wyjść z tej diety. Wyjść, czyli nie chodzi o to, że rzucamy się na jedzenie mało dietetyczne, na wysokie kalorie. Robimy to stopniowo, dodajemy stopniowo produkty, które lubimy, zwiększamy stopniowo kalorykę. Robimy krok w tył, żeby zrobić 2 kroki w przód.
Wtedy nasz metabolizm zaczyna przyspieszać, organizm odżywa, czujemy się lepiej, mamy więcej siły, energii do życia, do pracy, do rozmowy z innymi ludźmi chociażby. I jeżeli nasz organizm wróci do swojej równowagi, my nabierzemy sił, wtedy możemy ponownie przystąpić, ale już z głową do odpowiedniej redukcji i szykować formę na lato, czy gdzie tam chcecie się pokazać. Jeżeli macie bardzo, bardzo duży nadmiar tkanki tłuszczowej, musicie się z tym liczyć, że nie zrobicie pięknej super redukcji na jednym planie, na jednej diecie, ponieważ to jak będzie przebiegać redukcja, następuje falowo. Musimy zejść do odpowiedniej ilości kalorii, odpowiedniego ułożenia makroskładników dla danej osoby. Powiedzmy tak, dochodzimy do minimum tego, co można zrobić, później robimy kroczek w tył, żeby odbudować, odbudowujemy się, ale już nie mamy tej wagi wyjściowej, którą mieliśmy, powiedzmy ktoś miał 120 kg, zrzucił powiedzmy na 90 kg, robimy kroczek w tył, powiedzmy przytyjemy do 95, ale już nie ważymy 120, tylko 95. Wtedy ponownie robimy redukcję, z 95 schodzimy na 75, stopujemy, wychodzimy, 75 powiedzmy, złapiemy te 5 kg wody, tkanki tłuszczowej troszeczkę, stabilizujemy wagę, schodzimy znowu w dół i mamy już praktycznie wtedy schodzimy do swojej wymarzonej sylwetki. Trzeba pamiętać też, że osoby z dużą nadwagą nie mogą robić takiej drastycznej, szybkiej redukcji, ponieważ będą mieli problemy ze skórą. Skóra zacznie być wiotka, wisieć i będzie kolejny problem, co z tą skórą niestety zrobić, a wtedy to tylko Pan Bóg albo chirurg nam pomoże. Tak więc pamiętajcie, redukcję robimy z głową, pamiętajcie o tym. Częstym błędem w odchudzaniu jest również to, że niestety, ale podjadacie między posiłkami i wydaje się, że jest to niby nic, no ale niestety <laughs> niby nic, a dupa rośnie. A dlaczego? A dlatego, że powiedzmy ktoś ustawi wam dietę, macie powiedzmy te 2000 kalorii, trzymacie się ich, ale między posiłkami zjadacie garstkę orzechów. No niestety garstka orzechów troszkę kalorii ma, powiedzmy zjemy 100 gram orzechów, 100 gram orzechów jest to około 650 kalorii, czyli taki jeden normalny posiłek, tak jakbyście dodali jeden posiłek, 650 kalorii powiedzmy dziennie, co daje na 10 dni 6,5 tysiąca kalorii, czyli suma summarum uzbiera się. Tak więc macie odpowiedź, dlaczego czasami waga nie spada pomimo stosowania diety.
Częstym niepowodzeniem naszego odchudzania bywają również ukryte choroby, takie jak na przykład niedoczynność tarczycy, insulinooporność, cukrzyca. Czasami jest tak, że nie wiemy o tych chorobach, stosujemy odpowiednią dietę i zastanawiamy się, dlaczego waga nie spada. No ano dlatego, że mamy te choroby. I jeżeli ktoś nam ustawiał dietę albo sami sobie ustawialiśmy i nie wiemy, że mamy te ukryte choroby, tak więc to jest odpowiedź, dlaczego nie notujemy spadku, dlatego że dieta jest dla nas nieodpowiednia. Powinniśmy mieć wtedy inną kalorykę diety oraz inne makroskładniki, no i powinniśmy bazować troszeczkę na innych produktach. Troszeczkę albo i całkiem na innych. Na przykład osoby z insulinoopornością czy z cukrzycą powinny zamienić cukry proste na węglowodany złożone. Osoby z niedoczynnością tarczycy powinny swoją dietę wzbogacić o jod i o białko. Tak to mniej więcej w skrócie wygląda. I standardowo proszę o łapki w górę, o subskrypcję mojego kanału, to daje mi siłę i motywację do kolejnego nagrywania filmów i zachęcam do zadawania pytań w komentarzu, co byście chcieli usłyszeć na następnym odcinku. Pozdrawiam, jest moc! Dzięki za łapki w górę.